Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Asia.
Komuś to kupię.
Kubuś. My z Kubusiem właśnie dzisiaj wybieramy się na taką fajną, fajny kemping.
A, nie, to jest.
I ten kemping jest niedaleko naszego domu.
Trzeba ile ludzi.
Na ten kemping mamy, jak tutaj widać, godzinę dwadzieścia trzy i on się nazywa Croft Farm Water Park.
To
No jedziemy tam się spotkać z naszymi znajomymi. Mam nadzieję, że będziemy mogli sobie popływać na kajaku, może, może supa wynajmiemy.
same water park?
Także no zobaczymy. Czekajcie.
Tak nie wiemy tam.
A my właśnie teraz ruszamy w drogę. To na razie.
Nie wiemy. Bo widzę tam te, bo widzę tam łucy.
Dobra.
Taczki takie łódź. A widzi?
Nic nie widzę, dziecko.
Ktoś widzi tam, a widzi tam te zielone?
No.
Białe?
Zielone i białe. Dobra, to wychodzimy. Zaraz do taty trzeba zadzwonić. No chodź, idziemy zobaczyć, czy to oni są. Chodź, zobaczymy, czy to oni.
Czuję po prostu dobrze.
Co?
Czuję dobrze.
Czujesz się dobrze? A oni. A dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
A komu dzień dobry moje?
Znalazłam ich, znalazłam zguby bez problemu.
No i dojechaliśmy na miejsce, to był, to był Paweł i Justyna. A teraz biorę, o już wyskoczył Teo. Tutaj miał tyle miejsca, wszystko ładnie przyszykowałam. Jego spanie. No to biorę go i idę, żeby się wysikał. A pole jest bardzo fajne. Bardzo ładnie. Tutaj jest plac zabaw dla dzieci. I toalety są. Że niech Teo się tutaj wysika. I zaraz będziemy szukać z Kubą naszego miejsca. Bo nie wiem dokładnie, gdzie to mam. Muszę sprawdzić tego maila, bo ta pani mówiła, że mi wyśle wszystko na maila.
Subskrybuj nasz kanał, proszę.
Także, ale fajnie to jest, podoba mi się bardzo. Szkoda, że Rafała nie ma z nami. My się z Kubą rozbiliśmy tutaj namiotem. Yy, tutaj jest nasz namiot, samochód. Tutaj jest plac zabaw yy, dla dzieci. I są toalety i prysznice. Zaraz wam pokażę, jak to w środku wygląda. Tutaj jest takie pole zrobione y, dla przyczep. Tam dalej jest pole namiotowe. Też wam na chwilę, za chwilę nagram. A tutaj są toalety. Są dwa duże prysznice. To naprawdę duże. To jest prysznic i panel pod prysznic. I tutaj są, jest jedna umywalka tutaj taka na zewnątrz. I jedna umywalka tutaj taka w środku. A jeszcze po drugiej stronie jest umywalka. Także są trzy umywalki i cztery toalety. Ładnie jest tak zadbana, co chwilę sprzątają panie. Tutaj mamy dwa takie domki. I tutaj jest, tam obok była męska toaleta. I tutaj jest na opróżnienie kaset toaletowych i szarej wody. Tutaj takie jest pomieszczenie.
A teraz zaraz z chłopcami się wybieram na plac zabaw. Kuba ma tutaj kolegów i koleżanki obok nas są. Jest taka rodzina z pięcioro, chyba dzieci tam jest. No to są takie pody i małe domki. Kuba od samego rana z dzieciakami pływa na bodyboardzie i na kajaku. Także fajne, fajne, fajne miejsce dla rodzin. Idziemy? To chodźcie. Let's go. No i idziemy z dzieciakami teraz na plac zabaw. To jest taka duża łąka. To są miejsca na łódki. A my tu idziemy. Tutaj są zaraz domy holenderskie. Tam dalej są takie, now, no, takie bardziej nowoczesne te domki.
Look, Titanic.
No a tutaj jest jeziorko. Na tym jeziorze sobie pływają. Tam jest wypożyczalnia łódek, paddleboardów.
I know, because it crashed into and I.
A tutaj są te domki, takie fajne, nowoczesne.
It's literally in the toilet. Have you saw the Have you saw the things when they make a smiley face and then eyes and then they blow the straw in and it makes a sound?
No i to jeziorko można sobie tak przejść dookoła. Tam jest restauracja, jest taki sklep yy, z tym, takie sportowe rzeczy są. Można sobie kupić paddleboarda, pianki, yy, buty i tam różne takie akcesoria.
Lee,
Może wejdę do niego, to wam nagram.
why do they like grimace shape?
No ale to są te domki takie fajne.
But why do they make grimace shape when the grimace isn't?
Na zewnątrz mają jacuzzi.
They just made it up all over. Or skip the toilet.
Także fajnie.
Or skip the toilet.
Dzisiaj sporo jest ludzi, wczoraj też tak dużo było. No mieliśmy z Kubą zostać dwie noce, ale tak nam się spodobało, że wzięłam dzisiaj, wykupiłam jedną dodatkową noc i jutro wracamy wszyscy razem, bo moi znajomi też zostawali do, zostają do piątku, także razem sobie wrócimy.
They have a gymnastics. But look at that. They have a gymnastics mat.
A mi znajomi mówili, że tutaj normalnie sobie można przyjechać ze swoim sprzętem yy, wodnym i spędzić sobie tutaj czas.
I said, You, I went underwater. I was like
Nie trzeba bukować żadnych yy, żadnych piczy.
save your Look,
No tutaj na, tutaj na wprost jest gym, tam jest sklep ze sprzętem, a my idziemy z dziećmi tutaj na plac zabaw.
now everyone's favourite colour is going to be purple My favourite colour was always Mine is green.
Takie dosyć duże te parkingi są, dwa.
Mine is green, red, it's a pirate ship.
A i to jest plac zabaw, ale nie wiem, z której strony się wchodzi. Zaraz zobaczymy.
Why is that a water slide? That's a water slide. That's a water slide.
Aha.
Not a water slide.
<laughs>
Ohio! It's old Ohio.
A, to jest wejście na plac zabaw.
Ohio old.
Kuba, daj ten telefon.
Yeah, the secret base. Oh my god, so much grass. Oh, there's so much grass.
A ty tu jesteś, halo.
Oh, there's so much grass.
Halo.
Hey, look at that.
Kuba.
Grass. No.
<laughs> Hello. No, zjeżdżaj sobie. Chodź, tak to z tej strony wygląda, od strony placu zabaw. To jest jezioro. Tam jest sklep, jest siłownia, restauracja. Zaraz pójdę tam zobaczyć do sklepu. Dzieciaki się tutaj bawią w, w chowanego. A ja tutaj się przejdę kawałek. A tutaj są takie domki do wynajęcia. Takie drewniane, ładne domki. Tam obok przyczepy stoją. Tutaj jest taki domek. Tutaj jest ta siłownia, o której wspominałam. Tutaj na wprost jest restauracja. A tam chyba można wypożyczyć sobie paddleboardy. Tutaj można sobie kupić kajaki. Kajaki, paddleboardy, pianki, różne takie sprzęty do wody. To jest fajne. sto trzydzieści, fajne. trzysta pięćdziesiąt za paddleboarda. Fajne.
No tutaj są yy, do wypożyczenia. Chciałam smoka albo łabędzia. Jest dwadzieścia dwa funty za pół godziny i trzydzieści osiem za godzinę. Ale nie zdecydowałam się, trochę szkoda mi kasy. Tym bardziej, że jedziemy w środę jedziemy do Polski. No a dzisiaj Kuba pływał z dziećmi tutaj na takim rowerze wodnym ze zjeżdżalnią. A my tam jesteśmy rozbici na wprost. Także fajnie. No, u góry jest jakaś restauracja. I tutaj też jest restauracja. Przyjdę tutaj chyba z dziećmi na lody. Tylko nie wiem, gdzie jest wejście. Tutaj chyba jest wejście. To przyjdę tutaj z dziećmi na lody. Od dziewiątej do dwudziestej pierwszej jest czynne. A tutaj przyszłam sobie na ten wybieg dla psów, o którym wam mówiłam. Teo siedzi tam w kącie i robi dwójkę. O, już biegnie. Tu Franek bawi się butelką. I tutaj obok jest takie wielkie, tutaj wielkie pole kempingowe dla, no chyba tylko dla namiotu, bo same namioty stoją. Tam są ubikacje, damska i męska. Tutaj stoi taki biały namiot i tam sobie można wejść, są ławeczki, sobie można posiedzieć, jak pewnie deszcz pada. I... A tutaj pan teraz kosi trawę.
Także ogromny jest ten kemping. Ale polecam wam, bo fajnie to jeziorko na środku. Także fajna sprawa. To jak wchodzimy na ten wybieg dla psów, to mamy tutaj kosz na śmieci, a tutaj mamy rękawiczki, woreczki na kupę, także pomyślane dobrze, jak ktoś by zapomniał. A to my już wracamy z powrotem na pole kempingowe. A tutaj mamy ten plac zabaw. To są toalety. Na środku jest prysznic, bo po prawej stronie jest męski, po lewej damski. I tutaj jeszcze jest miejsce do mycia naczyń. I tutaj są kosze na śmieci, a tutaj są trzy stoiska do mycia naczyń. Tutaj wam jeszcze może pokażę kawałek z tej strony. Właśnie na środku są przyczepy. Tam dalej są też karawany.
Subskrybuj nasz kanał, proszę.
Tutaj dalej też są przyczepy. Dosyć duże jest to pole. I tutaj na wprost też jest jeziorko. To samo. Tam są przyczepy znowu. I tak się tutaj całe tam obchodzi dookoła, dookoła. I tam jest ta przystań, co dzisiaj rano tam byłam. Tam jest ta przystań, można tam wypożyczyć sobie właśnie te kajaki. Kajaki, bodyboardy, te rowery wodne. No są właśnie te, te łabędzie i smoki. Tam są. Także jest trochę tych atrakcji. Jakaś taka łódka płynęła z, z silnikiem. A tutaj kaczuchy wychodzą. Kaczki albo dzikie gęsi. Nie wiem. A to są kaczki. To są kaczuszki. A tam dalej chyba są gęsi.
No i tutaj jest drugie takie stanowisko z prysznicami i toaletami. Może idziemy zobaczyć, jak tutaj wygląda. Pewnie taki standard podobny jest. A pogodę mamy taką w kratkę. Co jakiś czas pada deszcz. A tutaj o, kosze na śmieci. Tutaj jest do opróżniania toalety. I tutaj trzy miejsca, czy stanowiska na mycie naczyń. A tutaj są jakieś prysznice. No takie podobne jak tam. Tylko że mniejsze. You going that one? <laughs> Okay. Bardzo dużo jest tutaj przyczep kempingowych. Idę zobaczyć, jak tutaj te toalety wyglądają. Coś tam jest. O i takie toalety zwykłe, zwykłe. A tutaj są miejsca z umywalką. I tutaj jeszcze są prysznice. Także tamte prysznice, co my do nich chodzimy, no to takie są mm, nowsze. Ładną pogodę, chociaż co chwilę deszczyk kropie, ale jest teraz ładnie, słonko świeci i nie ma deszczu. I chciałam wam pokazać mojego synka, który tutaj się załapał do chłopaków na paddleboarda i radzi sobie bardzo dobrze. <laughs> Uczą go balansu i cały dzień tutaj spędza w wodzie. Także jako my rodzice chyba będziemy musieli kupić takiego paddleboarda, bo Kuba jest zafascynowany pływaniem na takiej desce.
Co chwilę gdzieś tam pływają, na cały środek sobie wypływają jeziora. Także fajowo. Teraz wam zrobię przybliżenie. Kuba schodzi. Fajnie. Kuba szczęśliwy.
Ah!
<laughs> Kuba! <laughs>
Mama, ale mój wody goni.
Co ci?
To mój pistolet do wody.
No to tam jest. Już idę. A my właśnie będziemy jeść obiad. Paweł już z Kubą włożyli karkówę na grilla i będziemy za niedługo jeść obiad. No i później chyba wezmę Kubę mojego albo Justynę i sobie popływamy kajakiem. A tu się chłopcy bawią. Sam zostałeś.
Nie on, tylko on idzie gdzieś.
Idzie.
Tak.
No.
To chyba pani.
Ale
To jest police station. It's a police car.
fajnie. Kuba sobie klocki układa Lego.
Jak tylko ty, z tego zrobił.
Ale piękne. I samochód tam jest, tak?
Mhm.
Policyjny. No ślicznie dziecko.
Tutaj jest to, tam.
No.
Tutaj jest, tutaj koło jest.
Świetnie.
Mówi.
No to bardzo fajnie.
To jest lufki to są.
Są mrówki.
Tak dalej.
A tutaj jakiś ludzik jest. Czyj to jest, kochanie?
To moja.
Tak? No, Justyna z Pawłem i z Kubą mają kajak i będziemy za niedługo pływać. A jeszcze chciałam wam pokazać, bo to jest właśnie to miejsce, na którym jesteśmy. pięćdziesiąt sześć mamy numer. I ruch na jeziorze. Także fajnie. No to tam, tam mamy tam przystań i wypożyczalnię sprzętu, restaurację. Tam jest taki plac zabaw na dzisiaj dzieci były, tam ja byłam z nimi. A tam jest taka platforma i tam jest y, taka ścianka wspinaczkowa wysoka.
A ja witam w kolejnym dniu. Dzisiaj ostatni nasz y, dzień pobytu na kempingu. Ja właśnie biorę się za pakowanie. Tutaj mieliśmy y, dwie sypialnie. W jednej sobie zrobiłam garderobę. Tutaj na środku Teo spał. A my tu też przyszykowałam rzeczy do ubrania. Kubę budzić, myć się, zjeść śniadanie i wracamy do domu. Także bardzo fajnie było. <clears throat>
Subskrybuj nasz kanał, proszę.
Wszystko teraz trzeba posprzątać, zapakować do auta i jedziemy do domu. My się już złożyliśmy, tutaj zostało tylko miejsce po naszym namiocie. Paweł już odjechał przyczepką. Już pojechali, a jeszcze poszłam się wykąpać. I my też już ruszamy. Jesteśmy już gotowi do pracy. A zostawiłam ślad po nas, że tutaj byliśmy. Nasz RawvanAdventure. Zostawiłam cztery naklejki. Jedną tutaj i pozostałe tam dwie. Także Kuba już się po raz kolejny żegna z dziećmi i ruszamy. Tutaj dzieci siedzą i się jeszcze bawią.